Takie wydarzenia nie dzieją się codziennie. Serdecznie zapraszam na konferencję Talent dla wspólnoty, której organizatorem jest Fundacja Wiem i Umiem wraz z Muzeum drugiej Wojny Światowej w Gdańsku. Konferencja odbędzie się w najbliższy piątek o godzinie jedenastej, dziewiętnastego listopada. Zapraszam serdecznie wszystkich, którzy są zainteresowani losem polskiej młodzieży i polskich talentów. Będziemy na przykładzie postaci historycznych rozważać, jak możemy pomóc dzisiaj w rozwoju własnego potencjału. Przepiękny temat, wspaniali ludzie, prelegenci. Zapraszam, spotkajcie się z nami i pięćdziesiąt pierwszych osób, które przybędzie, otrzyma vouchery do zwiedzania Muzeum drugiej Wojny Światowej do zrealizowania przez cały rok.